Cześć, z tej strony Dawid Pietkiewicz. Witam Was serdecznie w kolejnym już odcinku Dziennika Budowy Firmy, w którym poopowiadam Ci o działaniach A S O. Pod terminem A S O nie kryje się tutaj wcale miejsce, do którego zawozisz serwisować swoje auto, ale proces optymalizacji aplikacji mobilnej, czy przede wszystkim otoczenia tej aplikacji mobilnej, mający na celu zwiększenie jej widoczności w sklepach takich jak Google Play czy Apple App Store oraz przyciągnięcie użytkowników i zadbanie o to, aby zainstalowali Twoją aplikację. W dzisiejszym odcinku opowiem Ci więc, co to właściwie są działania A S O, w jaki sposób je rozumieć, dlaczego są istotne w dzisiejszych czasach i jakie mogą płynąć korzyści z prowadzenia strategii promocji aplikacji mobilnej uwzględniającej strategię A S O, jakie są podstawowe czynniki rankingowe i jak zaplanować działania, czy finalnie jak oceniać efekty działań. Zapraszam serdecznie.
Cześć, tu Ewelina.
Cześć, tu Kasia.
Cześć, z tej strony Oktawian.
Cześć, z tej strony Ola.
Cześć, z tej strony Dawid.
Cześć, z tej strony Kamil.
Hej, z tej strony Damian.
Cześć, tu Agata.
To jest podcast Dziennik Budowy Firmy według Fox Strategy.
Na start wyjdźmy może sobie od rozwinięcia skrótu A S O. A S O, czyli App Store Optimization, a termin ten będziemy rozumieć jako optymalizację pod kątem sklepów z aplikacjami, pod kątem algorytmów sklepów z aplikacjami. Przekładając więc na trochę bardziej zrozumiały język, działania A S O to proces mający na celu uzyskanie większej widoczności organicznych wyników wyszukiwania w sklepach z aplikacjami mobilnymi. Docelowym celem naszych działań będzie jednak zwiększenie liczby zakupów lub pobrań aplikacji, zwiększenie liczby jej instalacji, w efekcie liczby użytkowników aplikacji. Niesamowicie istotne jest więc to, aby podczas planowania strategii działań A S O popatrzeć trochę szerzej. Często konieczne będzie popatrzenie na temat promocji aplikacji mobilnej nie tylko w kontekście działań A S O, ale w kontekście innych elementów mogących wpłynąć na zwiększenie tej liczby instalacji, na zwiększenie liczby użytkowników. Jak to zrobić? Na co zwrócić szczególną uwagę podczas planowania strategii działań? O tym dowiesz się za chwilę. Najpierw przejdziemy jednak do tematu, dlaczego warto prowadzić działania A S O i od czego w ogóle zacząć.
Jeżeli miałeś lub miałaś wcześniej styczność z działaniami S E O, możemy powiedzieć, że działania A S O to takie S E O dla aplikacji mobilnych. W przypadku działań S E O zajmujemy się stronami internetowymi i ich optymalizacją pod kątem wyszukiwarek takich jak Google, Bing czy inne. W przypadku działań A S O również pracujemy nad optymalizacją, ale nie stron internetowych, tylko aplikacji mobilnych oraz ich otoczenia pod kątem algorytmów wyszukiwarek sklepu Google Play, Apple App Store czy innych. Tutaj od razu zaznaczę, że najpopularniejszym sklepem jest Google Play, zaraz po nim Apple App Store, natomiast reszta sklepów z aplikacjami, bo funkcjonują też inne App Store'y, ma tak niski udział w rynku, że na chwilę obecną nie będziemy się nimi zajmować. Skupimy się przede wszystkim na Google Play i Apple App Store. Jak przed chwilą wspominałem, największy udział w rynku ma Google Play, nie możemy jednak zapominać o użytkownikach iOS i sklepie App Store, ponieważ może i popularniejszy jest Google Play, jednak to użytkownicy iOS-a, użytkownicy Apple App Store zostawiają więcej pieniędzy w sklepie, chętniej kupują aplikacje, chętniej kupują dodatkowe usługi. Udało mi się dotrzeć do świeżych dość statystyk, badanie przeprowadzone przez sensor tower kropka com, z którego dowiadujemy się, że użytkownicy w pierwszym, w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego roku w sklepie Google Play wydali ponad siedemnaście miliardów dolarów, natomiast w Apple App Store było to prawie dwa razy więcej, bo trzydzieści dwa miliardy dolarów. Mimo ogólnie większej popularności Google Play, większej liczbie użytkowników, większej liczbie aplikacji, nie możemy zapominać o App Store, ponieważ jak możemy zauważyć, jest to niesamowicie dochodowy rynek. Tutaj po części odpowiedzieliśmy już sobie na pytanie, które chciałem poruszyć parę minut później tak naprawdę, czyli dlaczego warto zająć się działaniami A S O. Przytoczone przeze mnie przed chwilą liczby chyba doskonale pokazały, dlaczego warto zwrócić swój wzrok ku działaniom A S O. Rynek aplikacji mobilnych z roku na rok systematycznie rośnie. Patrząc na statystyki z dwa tysiące dziewiętnastego roku, pobraliśmy w sumie sto piętnaście miliardów aplikacji.
Rok wcześniej, w dwa tysiące osiemnastym roku, było to sto pięć miliardów, w dwa tysiące siedemnastym dziewięćdziesiąt cztery, prawie dziewięćdziesiąt pięć miliardów. Widzimy, że ta liczba systematycznie rośnie. Liczba aplikacji również się zwiększa. Coraz więcej firm odkrywa ten kanał sprzedaży swoich produktów czy usług i korzysta z niego. Sam osobiście widzę, jak często obecnie są promowane te aplikacje mobilne, również w przypadku dużych brandów, również w przypadku sklepów internetowych, portali e-commerce. Ostatnio na przykład robiąc zakupy na Allegro, wyskoczyło mi, wyskoczył mi komunikat: odbierz dziesięć złotych zniżki w aplikacji mobilnej, to dziesięć złotych piechotą nie chodzi. Kliknąłem, że chcę odebrać na pierwsze zakupy dziesięć złotych, został mi wysłany na podany numer telefonu link do aplikacji i bezpośrednio z aplikacji mobilnej dokonałem już zakupu. Nie wykluczam, że w przyszłości również skorzystam z aplikacji mobilnej w celu dokonania zakupu. Z roku na rok aplikacje mobilne stają się więc coraz popularniejsze, coraz większa liczba osób z nich korzysta, bo przyzwyczailiśmy się też już do korzystania z dobrodziejstw internetu czy ze sklepów internetowych z poziomu naszego smartfona, gdzie nie musimy siadać do komputera, żeby coś kupić, ale z poziomu smartfona przechodzimy sobie do sklepu, wybieramy produkty, dodajemy do koszyka, płacimy od razu za pomocą Blika, Google Pay czy Apple Pay'a, gdzie nic nie musimy robić, po nic sięgać, tylko wszystko mamy z poziomu telefonu do załatwienia i w ten sposób robimy zakupy. Za pomocą aplikacji mobilnej możesz dostarczyć użytkownikom wrażeń U X-owych, użytecznościowych, które bardzo ciężko byłoby dostarczyć za pomocą klasycznej strony internetowej i wciągnąć w ten sposób w ścieżkę zakupową. Powiedzieliśmy sobie o aplikacjach e-commerce. Z mojej obserwacji wynika, że tego typu aplikacje są jednak dość raczkującymi jeszcze na chwilę obecną. Nie możemy zapominać o potężnym rynku aplikacji użytkowych, aplikacji mających ułatwić życie, bądź po prostu służących rozrywce. Jak w takim razie zaplanować sobie taką strategię działań A S O, tak żeby była efektywna, tak żeby faktycznie przynosiła nowe instalacje, nowych użytkowników? Na wstępie chciałbym od razu zaznaczyć, że kluczową według mnie kwestią jest jakość samej aplikacji oraz jej cel. W przypadku aplikacji działających po prostu źle, wprawiających użytkowników w irytację, działania A S O nie będą miały sensu. Powinniśmy tutaj przystanąć na chwilę, spojrzeć na naszą aplikację i zastanowić się, co warto poprawić, wyeliminować błędy i dopiero zająć się promocją tej aplikacji. Ponieważ jeżeli będziemy mieli bardzo zły produkt, użytkownicy będą wystawiać negatywne oceny, które są jednym z czynników rankingowych, nie mamy szans na wypracowanie wysokiej, stabilnej pozycji naszej aplikacji w wynikach wyszukiwania, czy to Google Play, czy Apple App Store. Jak już mamy aplikację, która działa stabilnie, która dostarcza użytkownikom pozytywnych wrażeń, oferuje jakieś ciekawe, nowe funkcjonalności, nie jest setnym kalkulatorem, który jest po prostu kalkulatorem, wtedy możemy przejść do planowania tej właściwej strategii działań. I tutaj punktem wyjścia powinno być zastanowienie się, kim będą użytkownicy Twojej aplikacji, kim są ludzie, którzy będą jej szukali, którzy będą z niej korzystali, bo to będzie nam rzutowało tak naprawdę na cały dalszy proces promocji naszej aplikacji, czy to w kontekście A S O, czy w kontekście innych działań. Niezwykle pomocna w tym kontekście będzie analiza słów kluczowych oraz dobór fraz, na które chcemy promować naszą aplikację. Analiza słów kluczowych pozwoli nam również się zorientować, kim są nasi użytkownicy, w jaki sposób szukają naszej aplikacji oraz jakie mają potrzeby. W niektórych przypadkach analizę słów kluczowych będzie wręcz lepiej przeprowadzić w ogóle przed projektowaniem aplikacji, żeby zorientować się, jakie są potrzeby rynku. Jeżeli chodzi o samą analizę słów kluczowych, jako punkt wyjścia warto potraktować taką burzę mózgów, nawet jednoosobową, i odpowiedzieć sobie na pytania takie jak: czego potrzebują użytkownicy szukający aplikacji, kim są, czyli jaka grupa wiekowa, płeć przeważa, może zainteresowania konkretne i tak dalej, i tak dalej. Możesz się zastanowić, w jaki sposób Twoja aplikacja jest w stanie pomóc innym ludziom, jakie potrzeby spełnić, w jakich okolicznościach będą szukali Twojej aplikacji. Czyli tutaj mam na myśli miejsce oraz czas, czy to będzie w domu, czy to będzie gdzieś na zewnątrz w pośpiechu, na przykład aplikacje do wyszukiwania połączeń kolejowych, czy takie jak Uber do zamawiania transportu, których, z których korzystamy w określonych warunkach. Z drugiej strony mamy różne aplikacje służące rozrywce, takie jak Netflix, Spotify, czy typowe aplikacje użytkowe, jak różnego rodzaju kalkulatory, aplikacje pod planowanie sobie na przykład treningów, zadań do wykonania lub specjalistyczne aplikacje już dla konkretnej, dość wąskiej często grupy docelowej. Jak na przykład temat, którym ostatnio się zainteresowałem, dlatego mam taki przykład, aplikacja do diagnostyki samochodu, gdzie korzystając z modułu diagnostycznego wpiętego w samochodzie przez Bluetooth taka aplikacja się łączy i można sczytywać parametry. Jak już mamy przygotowaną taką wstępną listę słów kluczowych, przechodzi się potem do kolejnych elementów analizy, w których wykorzystujemy już konkretne narzędzia, takie jak na przykład The Tool czy AppTweak, które służą nam zbadaniu tego, czy użytkownicy faktycznie szukają danych fraz, czy faktycznie szukają, nasz, będą szukali naszej aplikacji w sposób, w jaki nam się wydaje. Bo nie zawsze to, co nam się wydaje, będzie zbieżne z tym, jak sytuacja faktycznie wygląda. Ważny jest więc ten pierwszy etap w postaci takiej burzy mózgu, ale niezwykle istotny jest również drugi etap, czyli analiza, jak wygląda to w praktyce, jak wygląda to faktycznie w rzeczywistości. Niezwykle istotną rzeczą, o której musimy pamiętać również w przypadku analizy słów kluczowych i doboru pod kątem optymalizacji aplikacji, jest analiza konkurencji. Wyciągamy więc sobie kilka konkurencyjnych aplikacji. Tu ważne jest też, żeby dobrze się umiejscowić na tle swojej konkurencji, żeby faktycznie wiedzieć, kto jest twoją konkurencją, oraz wyciągnąć, na jakie frazy wyświetlają się ich aplikacje, w jaki sposób możesz to wykorzystać u siebie. Jak już masz listę tych słów kluczowych, przystępujesz do optymalizacji aplikacji, tak naprawdę otoczenia aplikacji pod stronę aplikacji pod ich kątem. Nie będę wchodził w szczegóły dotyczące już konkretnych działań optymalizacyjnych, jak co dokładnie robić. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na ten temat, odsyłam do naszego e-booka, którego wspólnie z Eweliną Podres stworzyliśmy, dotyczącego prowadzenia działań A S O, strategii działań A S O, takich najważniejszych elementów, jeżeli chodzi o optymalizację podstrony aplikacji w sklepie Google Play. Na ten moment zaznaczę tylko, że w przypadku Google Play najważniejszymi elementami, które możemy zoptymalizować z użyciem naszych słów kluczowych, będzie nazwa aplikacji, krótki opis, tak zwany short description aplikacji, długi opis, long description aplikacji. Natomiast w przypadku App Store te możliwości będziemy mieli niestety o wiele mniejsze i będzie to nazwa aplikacji, subtitle oraz pole keywords, które akurat w Google Play nie występuje, ale w App Store ma swoje miejsce. To natomiast, na co niekoniecznie zwraca się uwagę, to wszystkie te czynniki, powiedzmy, pośrednie rankingowe, bo tak naprawdę i w przypadku Google Play, i w przypadku App Store nie mamy tak dużego pola do popisu pod kątem optymalizacji aplikacji pod stronę aplikacji, jak w przypadku działań S E O, gdzie tych podstron mamy setki, tysiące, możemy tych słów kluczowych tam upychać i optymalizować je w nieskończoność. Więc w przypadku działań dla aplikacji mobilnych, jeżeli planujemy długofalową strategię, musimy spojrzeć szerzej i skupić się na tych elementach pośrednich, które mogą nam wpłynąć na liczbę instalacji aplikacji. Z kolei liczba instalacji aplikacji jest jednym z czynników rankingowych, dość silnych, zarówno w przypadku Google Play, jak i App Store, i ma ona znaczenie w ustalaniu rankingu, w ustalaniu pozycji danej aplikacji, czy to w rankingu kategorii, czy na dane zapytanie kluczowe. Wpływając więc na te czynniki pośrednie, wpływamy również na te nasze organiczne działania A S O. A w efekcie i tak wszystko sprowadza się do tego, aby użytkownik wszedł na podstronę naszej aplikacji, pobrał ją i z niej korzystał. Więc docelowo i tak dążymy do poprawy tego współczynnika konwersji, który wpływa nam również pośrednio na poprawę naszej sytuacji organicznie. Nie zapominamy więc o identyfikacji wizualnej aplikacji, o logu, zrzutach ekranu, o jakości tej aplikacji, to co wspominałem wcześniej, o zdobywaniu opinii pozytywnych do aplikacji, zachęcaniu użytkowników do dzielenia się opinią, o zarządzaniu tymi opiniami negatywnymi oraz przede wszystkim testowaniu rozwiązań. Mamy możliwość przeprowadzania testów A B. W przypadku Google Play jest to trochę łatwiejsze, bo Google Play Console posiada wbudowaną taką funkcjonalność. W przypadku iOS App Store'a niestety musimy korzystać z zewnętrznych rozwiązań, jednak i w tym, i w tym przypadku mamy możliwość przeprowadzania tych testów A B i warto to robić, bo nam może się wydawać jedno, że na przykład to logo jest fajne. Przy takim teście A B okaże się, że użytkownicy chętniej klikają w inne logo. Zmienimy logo, wzrośnie nam współczynnik konwersji, przełoży to się na liczbę instalacji aplikacji, przełoży się to na poprawę tego czynnika oraz lepszą pozycję w organicznych wynikach wyszukiwania w danym sklepie. Nie zapominajmy o tym, że A S O, zresztą analogicznie jak S E O, to proces. To nie jest jednorazowy audyt, wrzucenie tam kilku fraz i zapomnienie o tym. Musimy na bieżąco analizować, co się dzieje, modyfikować naszą strategię, jeżeli jest taka potrzeba, przeprowadzać testy A B, optymalizować naszą listę słów kluczowych, dobierać nowe oraz na bieżąco śledzić, jak, jak się zachowują, bo może się okazać, że na przykład jednak mimo wszystko nie dobraliśmy na początku prawidłowych fraz, może trzeba coś pozmieniać. Pamiętaj o tym, że nie działasz w próżni, że listingi aplikacji, czy to w Google Play, czy w App Store, są rankingami, czyli coś musi być wyżej, żeby coś było niżej. Tych aplikacji jest coraz więcej, konkurencja jest coraz wyższa, więc musisz o tym pamiętać i mieć to na swojej uwadze. I jeżeli chcesz efektywnie prowadzić długofalową strategię A S O, zapamiętaj, że jest to proces, a nie jednorazowe działanie. Ponadto w przypadku działań A S O niesamowicie efektywnie możesz wykorzystać synergię działań A S O oraz kampanii płatnych na pozyskanie użytkowników, tak zwany user acquisition. Tak jak wspomniałem, liczba instalacji jest jednym z czynników rankingowych. Napędzając liczbę instalacji za pomocą kampanii płatnych, na przykład kampanii Google Ads, możemy poprawić naszą pozycję w organicznych wynikach, w organicznym rankingu. I na pewnym etapie ta synergia działań i wykorzystanie tych dwóch światów będzie po prostu koniecznością. Na koniec chciałbym wspomnieć krótko o najważniejszych K P I-ach w A S O, najważniejszych wskaźnikach efektywności działań, czyli w jaki sposób w ogóle oceniać efektywność działań A S O. I w zależności na którym etapie rozwoju aplikacja jest, jakie są cele biznesowe, to te wskaźniki będą inne. Takimi bazowymi metrykami będzie jednak na przykład pozycja w rankingu na dane słowo kluczowe, czy pozycja w top listach aplikacji, również pozycje w rankingu kategorii, ale też idąc dalej elementy takie jak liczba instalacji organicznych, współczynnik konwersji z organicznych wyszukań, czy ogólna widoczność aplikacji w danym sklepie, czyli na jak dużo słów kluczowych wyświetla się Twoja aplikacja. Takimi wskaźnikami, może już nie bezpośrednimi, nie bezpośrednio odnoszącymi się do tej organicznej widoczności, ale również wartymi śledzenia w przypadku działań promocyjnych dla aplikacji mobilnych jest C T R na przykład, czyli współczynnik klikalności, który odnosi się do tego, ile użytkowników przeszło na podstronę aplikacji z wyniku wyszukiwania lub top listy danej kategorii. Warto również śledzić liczbę aktywnych użytkowników w, danych uje-, w danym ujęciu czasowym oraz wynikający z tego wskaźnik retencji, czyli jak wielu użytkowników kontynuuje korzystanie z naszej aplikacji w danych przedziałach czasowych. W ten sposób weryfikujemy, ok, jakby ta liczba instalacji rośnie, ale może ona rośnie, użytkownik na chwilę przychodzi i gdzieś nam ucieka z tej aplikacji. Tutaj już wchodzimy o wiele głębiej i w inne problemy, jednak jeżeli będziemy tych użytkowników mieli na chwilę tylko, no to też jest coś nie tak i nie o to nam chodzi, bo chodzi nam o to, żeby tych użytkowników zatrzymać. Musimy zdawać sobie więc sprawę z tego, że takie metryki istnieją, jak liczba użytkowników czy wskaźnik retencji i zwracać na nie uwagę. Natomiast często fajnym źródłem feedbacku o aplikacji są opinie użytkowników, z których możesz wyciągnąć często dość szybko elementy, na które warto zwrócić uwagę, które przeszkadzają użytkownikom, które może umoż-, uniemożliwiają im korzystanie z aplikacji oraz zastanowić się, w jaki sposób to poprawić, no i poprawić to po prostu. Natomiast na etapie już mocno rozwiniętej aplikacji z dużą liczbą użytkowników będziesz zwracał bądź zwracała uwagę na wskaźniki związane z monetyzacją aplikacji. Jeden z najpopularniejszych z nich A R P U, skrót, który oznacza średni przychód z użytkownika. W ten temat nie będziemy jednak na ten moment wchodzić. Myślę, że udało mi się zajawić w ogóle, o co chodzi w procesie A S O, na co zwracać uwagę, jak zacząć w ogóle myśleć o tym, jak zacząć myśleć też o promocji aplikacji mobilnej. A jeżeli masz ochotę dowiedzieć się więcej, bądź posiadasz aplikację mobilną, którą chciałbyś, chciałabyś wypromować, zapraszam serdecznie do kontaktu. Jeżeli natomiast masz ochotę dowiedzieć się więcej samodzielnie, zapraszam do pobierania naszego e-booka, którego znajdziecie pod adresem aso kropka fox strategy kropka p l. Dzięki wielkie za uwagę i do usłyszenia.